Wyścig o Grand Prix Monako zakończony, rozpoczął się inny wyścig, wyścig z czasem, jeżeli chodzi o pakowanie garaży, pakowanie wszystkich zespołów przed wyprawą do Barcelony. Niektórzy tu jeszcze mają jakieś obowiązki do wypełnienia. Fred Vasseur dzisiaj urodziny obchodzi. Charles Leclerc oczywiście kolejny raz w Monte Carlo poza podium. No, trzeba znowu będzie rok poczekać na kolejną tego typu okazję. Max Verstappen w wyścigu absolutnie poza zasięgiem. Aston próbował tutaj czegoś innego. Najpierw start na twardej mieszance. Wiedzieli, że tutaj nie powalczą do pierwszego zakrętu, więc musieli spróbować czegoś innego w nadziei na to, że po prostu Max zjedzie przed nimi i w tej fazie wyścigu akurat coś takiego się wydarzy, że przechyli szalę na korzyść właśnie Fernando, typu neutralizacja, typu nawet czerwona flaga. Wtedy oczywiście w takiej sytuacji miałby tutaj Fernando większe szanse, bo jeżeli chodzi o czyste tempo, czyste osiągi, tutaj takiej możliwości na walkę nie było. Otmar Szafnauer tutaj udziela wywiadu. Trzecia lokata Estebana Ocona w tym wyścigu, absolutnie zasłużony wynik po tej bardzo fajnym weekendzie, jeżeli chodzi o tempo i możliwości samochodu. Jeszcze to starcie z Carlosem Sainzem, uderzony samochód Estebana Ocona. Rozmawiałem też już oczywiście z Otmarem, pytałem go o tę presję, którą Sainz wywiera. No presja presją, ale też dostaliśmy uderzenie. Obawiałem się o stan samochodu. To były tutaj główne problemy w tej pierwszej fazie wyścigu. Później wszystko dobrze wytrzymali. W przeciwieństwie właśnie do ekipy Ferrari, no bo tam znowu te narzekania na strategię ze strony Carlosa Sainza, też były twarde opony, ale zjechali wcześniej. Końcówka wyścigu oczywiście ogumienie przejściowe. Tutaj mamy taki zestawik z samochodu Alfy Romeo. Tam trwają właśnie prace przy rozbiórce samochodu. Guan Yu Zhou, tutaj jeszcze jakieś elementy zewnętrzne, skrzydła, poszycie całe tyłu. No, trzeba tutaj się z tym nieźle uwijać, żeby tutaj wszystko ładnie zapakować, przygotować do transportu. Sterty opon, oczywiście to już nie do wykorzystania. Wszystko wraca do firmy Pirelli, tam jest przetapiane. A tutaj mamy nosek samochodu Lance'a Strolla. Mnóstwo uderzeń tutaj otrzymał ten samochód w tym wyścigu, sporo zniszczeń. No ostatecznie jedyny kierowca, który nie dojechał do mety w tym wyścigu. Też ciekawe, no bo w sumie warunki były takie, że można się było spodziewać, iż więcej samochodów nie dotrze do, do mety podzieli to. No tak wygląda tutaj strzaskane przednie skrzydło samochodu Kanadyjczyka. No cóż, akustycznie nie jesteśmy w studiu, więc różnie tutaj z tym bywa. Tutaj zajrzymy sobie do jakiejś skrzynki, co tam pakują tablicę, wyposażenie przy stanowisku serwisowym. Taka tablica, którą mechanik pokazuje kierowcy przy zjeździe na zmianę kół. To wszystko trzeba starannie popakować, żeby gdzieś tam się nie zapodziało, nie pogubiło. Oczywiście później rozpakować na kolejnym wyścigowym weekendzie. Sukces niewątpliwy oczywiście Astona, ale to pokazuje, że no wciąż pod wpływem tempa, jeżeli chodzi o tempo, tutaj nie mają podejścia po prostu do ekipy Red Bulla. Próbowali wszystkiego, założyli nawet sliki, kiedy zaczęło już padać. Mike Krack tłumaczył mi, że chodziło o to, że byli przekonani, że po prostu będzie tor przesychał, a Fernando Alonso jest z kolei przyzwyczajony do jazdy po slikach w deszczu ze względu na swoje doświadczenie z wyścigów długodystansowych z Le Mans, no ale ostatecznie okazało się, że nie była to trafna decyzja. Wciąż druga pozycja niezła, no i Krack twierdzi, wbrew temu, co mówił tutaj na początku weekendu Fernando Alonso, że wcale to nie była jedyna okazja, żeby Aston Martin, żeby Fernando Alonso w tym roku jakiś wyścig wygrał. Oczywiście w imię widowiska, w imię różnorodności trzymamy rzecz jasna za to kciuki. Dzięki w ogóle, że byliście z nami przez cały ten weekend w Viaplay. Historyczne w sumie wydarzenie. Pierwszy raz od dwa tysiące dziewiątego roku miałem przyjemność komentować ten wyścig na żywo prosto z toru, w towarzystwie oczywiście Michała Gąsiorowskiego, dla którego to było pierwsze tego typu doświadczenie. No i wiem, że <laughs> bawił się dobrze i absolutnie mu się nie dziwię, bo to było świetne przeżycie. Myślę, że mogliśmy wzbogacić nieco transmisję o nasze emocje, o to, co tutaj czujemy i przeżywamy wewnątrz podczas wyścigowego weekendu. Przed nami oczywiście wyprawa do Hiszpanii. Tam też będzie ciekawie, bo zmieniony tor, nie ma już tej szykany w ostatnim sektorze. No i oczywiście odpowiedzi na pytania, jak te poprawki Mercedesa tak naprawdę będą się spisywały. Tutaj popisali się skutecznością, czwarta i piąta lokata, pogrążyli znowu ekipę Ferrari, no ale na prawdziwym torze wyścigowym, w sensie nie ulicznym torze, sytuacja może być już zupełnie inna. Sam jestem ciekaw, jak to będzie w Barcelonie wyglądało. Zostawiamy zatem zespoły z ich ciężką pracą. Tu jeszcze raz ten biedny, potrzaskany nosek samochodu Lance'a Strolla, jeszcze raz trochę opon, tam jeszcze trybuna z naszymi kabinami komentatorskimi. To było na tyle, jeśli chodzi o wizytę za kulisami w Monako. Dziękuję Wam serdecznie za cały ten weekend. No i cóż, do zobaczenia już wkrótce. Pozdrowienia, hej, hej!